Wróciłem, mam mikrofon, grałem sobie. Teraz będę mógł z wami gadać i spróbujemy wygrać. Przynajmniej z top 5 musimy zająć. Ja dzisiaj, widzowie, niestety miałem pobieraną krew i mam całą prawą rękę. Dwa razy miałem kłucie i mam całą prawą rękę cała prawa ręka mnie boli, więc będzie ciężko teraz. <laughs> Nie! Nie, w chłopa tak szybko zacząłem strzelać i go wywaliło, czy on zginął, serio? Ej, ale chłop... Wiktor, chłop se stał, ja go zacząłem nawalać i on nagle wyszedł z gry chyba. Gdzie możemy polecieć, no? Tam możemy i lutujemy, na bossa lecimy. Właśnie. O kurcze. Parę osób tu leci. Wiktor, nie daj się zabić. Ha, epicki. No, ze mną tu. Tylko że on jeszcze nie wylądował. Wylądowałeś? Ej, dobra, spróbuję dzisiaj zrobić bezcelownik challenge, czyli nie mogę używać celownika na snajperce.
Dlaczego?
No, challenge. Pompa!
A ja będę
A ty lecisz.
no dasz mi
Kałacha mam, nie potrzebuję, bo mam snajpę. Ja za to mam kiepską pompę. Kałach. A karton jest broken, bo mogę sobie normalnie z niego celować.
się
No ale on się naprawia. A on jest nieskończony, więc... Walizka! Ej, weź to, Wiktor, weź to, tego boksa. Bo on ci się przyda, jak będziesz miał problem, rzucasz sobie i wskakujesz do niego. No nie dostaje, karton dostanie. Karton jest na jeden shot. No ale jeden pocisk przyjmuje, czyli na przykład headshot ze snajperki może przyjąć. Nie snajperkę, Boże. Dziurawy jestem. Nie, po prostu szybko chcę to zrobić, bo mam... Jeżeli uda nam się zrobić top 5, to wejdę na złoto 2. Bo mam 74%. Wow. Chodź na tą flagę! Ej, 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 bo mnie zabijesz. Wiktor, a kto inny? Ja z nim gadam przecież teraz. O, o! Mam typów. Strzelał do mnie gdzie? Kuba może potwierdzić, do mnie strzelał. Tam jest u góry, się nawalają. O, w końcu można wieżę. Chodź, bo będzie tutaj ten chłop z kartą. Widzę go. Jest tutaj. No wiem, że bez celownika. Ale raz mi się udało trafić.
Chłopa ze złotem powaliłem, ja nie mogę. I to jeszcze ten, snajperką bez celownika, ja... Ale chłop się musi wkurzyć. Ej, bo patrz, boss zginie od strefy. Ja biorę medalion pompę. Ma mało, ma mało. Ja... Ślepy jestem. Bo się zgiń. Apteczki muszę znaleźć. Apteczki. Halo, apteczki. Chodź szybko, musimy bossa dobić. Nie? Jest. Ja wiem, co zasikam się. Zasikam się. Uciekaj! Zero, ja mam zero, ja mam zero, ja mam zero. Ja mam zero. Nie! Błagam! 23! No Wiktor, ty trollu! No nie troluj teraz, no! Ja mam 23 HP, jestem na jeden shot. Jeszcze ten strefa idzie, super. A ten co odjeżdża ode mnie i skacze tym samochodem. Zginę. Nie no, strefa mnie dojedzie. Ja się... Widzowie. Strefa mnie goni. Zobaczcie. No ten jedzie samochodem. Nie no, on we mnie wjedzie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Jedź! Jedź tym! W skałę wjechał, Boże! Jezus! Ej, bo patrz, tu jest karta! Ten chłop z kartą. Ja jestem ślepy. Dobra. Nie wiem, chyba milicjant. Mam aptekę i lecę ten z kartą.
Nie, no spokojnie. Będę miał HP. No ty... Nie, no jeszcze... Ten, jeszcze Wiktor troluje i strzela. Dobra, szybko biorę samochód. Jeszcze tu. Ej, co jest? Samochód mnie uderzył! 11 HP mi zabrał. Mam medalion, się uleczę. Ale to było dziwne. Czemu tu apteczek nie ma? Halo? Nie ma. Gdzie? Jo, jest. Wiktor! No ty trollu, no nie wierzę w ciebie, no. Masz potę, chlej. Wiktor to jest troll po prostu. To jest taki troll. Biorę 4 apteki. Weź sobie jedną. W końcu i tak mam 5000 golda i teraz sobie mogę go wydać. I tak naprawdę nie potrzebuję tego tutaj. Ile mamy? Top 12! Dobra. Możliwe... Jeszcze... Możliwe, że będę miał ten rank up. Czemu ja z pompy walę? Leżysz! Dostałeś. Wyeliminowani.
Daj mi to. Nie, chłop miał legendarną snajpę. Ja się popłakałem. Ja się popłakałem. On miał legendarną snajpę, ja się popłakałem. I ja nie mogę. Jezu, jeszcze dobry celownik ma. Ja. Ale trudno, to gdzieś. Raz się z celownikiem, raz się bez gra. Ej, boy! Ej! Weź sobie ten, apteczki! Oni chyba chcieli w strefie, bo zobacz, oni mają, patrz ile wędek, pa ile apteczek mieli. Oni chcieli tutaj, oni chcieli sobie w strefie pokampić, a my ich znaleźliśmy. Jak to nie zabiliśmy? No właśnie. Ej, bo medalionista jest. Medalionista. Samochód! Ktoś, oni jechali. Oni mają wszystkie opony przebite chyba. Nie, jedna jest. A, brak paliwa oni mieli. Zoba. <laughs>
Tak paliwo.
Piękny samochód. Bez niczego jechali. <laughs> Piękne. Jadą samochodem. Jak mam ze snajpy chłopa? Przecież w samochodzie jest. Muszę mieć takiego farta, aby trafić mu headshota.
Nagle headshot.
I ja się bym popłakał. No bo dostałem headshota ze snajpy od jakiegoś typa. Gdy jego miałem na widelcu. Dobra, gdzie są inni? Po co do nich strzelasz? Mamy top 8. Czekamy na top 5. Jaki top 8? No jest top 8, a czekamy na top 5. Albo lepszy top. I tak mamy mega dobre itemy, choć oni mnie cały czas widzą na mapie. O kurde, medalion. Medalion jest na pociągu. Jezu, o, ja nie mogę.
A jak medalion chce zabić ciebie, żeby mieć drugi medalion?
To by musiał mnie i Wiktora pokonać.
A skąd wiesz?
Ja pierniczę, no bo Wiktor jeszcze by obok mnie jest. Ktoś liftem poleciał. Au, wyłożyłem sobie 10 HP. Jakie top 6? Ty byłeś?
Jesteśmy w następnej strefie, możemy sobie siedzieć. Dobra, medalion je... Tu dwa medaliony chłop ma! Chłop ma dwa medaliony!
Pójdziesz do domu,
Wow. Ej, ale się przestraszyłem, Wiktor, bo strzeliłeś, a ja na mapie siedzę. Ej, bo... Raz, dwa, trzy... Cztery. Ej, każdy ma po medalionie, my mamy. Tu oni we trójkę mają, czyli cztery i piąty medalion. Ani jednego medalionu nikt nie zostawił. Każdy ma medalion. <laughs> Ja nie mogę. Każdy gra na medalionie. Ej, Wiktor. Kulcacek. Co jest, ale daleko jest kolejna strefa. Tata, mamy bardzo dobrą grę. Tak. Top 8! Jest, mamy top 5! Let's go! Serio? A. Ej, bo tam właśnie na starożytnym jest medalion. Ej, bo tam Ej, tu wszyscy medalionarze się spotykają. O kurde, już dwóch medalionów jest. A tutaj te... Ej, bo tu jest team i tu jest chyba jeszcze team. Ej, bo oni tu idą. Ej, bo oni tu idą. Patrz, tam na skalę. Tam na skale chłop był. Proszę! No zostawcie! Nie, no oni tu idą. Zabił kogoś. Top 4. No błagam, no! Ludzie! Gdzie jest kolejna strefa? Tu jest kolejna strefa!
I gdzie my jesteśmy?
Nie, patrz, gdzie jest jeszcze następna.
Oho.
No, to problemy są.
Tylko... Ej, bo oni się będą nawalać! Team z teamem medalionów. Hej, ej, chodź, cofamy się. Niech oni się nawalają, my się cofamy. My będziemy iść do strefy. Co ty masz? A, bo ty masz niewidzialność. Dobra. Nie wal do nich. Lepiej, żeby nie. Czekaj, to będzie w strefie? To będzie w strefie. Nie, to nie będzie w strefie. Trudno się mówi. Będziemy uciekać. Wiktor, zobacz na mapie, czy medaliony idą. Medaliony nie idą. O Jezu, prawie spadłem. Chodź pod mostem szybko. Mamy top 4 cały czas. Utrzymujemy się. Oni niestety mnie widzą, ale oni się chyba steamowali. Albo po prostu znaleźć nie mogą się. Koniec strefy. Następna jest jeszcze dalej. Ja nie mogę. Krzaczek trzeba. Tu jest krzaczek, dawaj. Mamy krzaczek. O Boże! Oni tutaj idą. Oni idą. My jesteśmy w pupie. Bo tu są medaliony i tu są medaliony. Nie strzelaj, bo jeszcze tu przyjdą. Albo oni nie chcą się strzelać, albo nie mogą się znaleźć. Albo się teraz strzelają cały czas. Ej, bo jeszcze jeden team. Ej, ale kumasz, że został dwie osoby, dwie osoby, jeszcze my dwie osoby i jeszcze jedna osoba jest w teamie? Sama? Ale ona ma ciężko teraz. Ej, medaliony tu idą. Zoba. Błagam, no nie. Weźcie siebie zabijcie.
Nie.
Dobra, i słyszę
Oni się nawalają. Oni się na tym filarze nawalają. Widzę ich. Ja nie mogę. My jesteśmy w takiej podbramkowej sytuacji. Ale oni się tam grubo nawalają, ale te medaliony muszą ich ratować.
Dobra, ja idę tam. Wygrasz tam.
Nie! Wróć, bo cię zabiją! Dobra, raczej ci nie powinien widzieć, bo jest bardziej zajęty fightem. O Boże, tam oni już samochodami się rozjeżdżają. Ej, jesteśmy w takiej pupie. Chodź, po cichu, idziemy. Najwyżej nas znajdą i będziemy uciekać. Ej, wiesz, jaki jest problem? Że strefa jest obok nich. Ej, bo chłop zabił i ma teraz dwa medaliony. Obok fajta uciekamy. Ale oni się tam... Zginął z medalionem tygrysa. Czyli szybka pompa poszła. W ruch. Top 2. 2 na 2 walczymy, chodź. Do końca już. Ale jest pocuchy. Ale dostałem. O Boże, mam 10 HP. Ajajaj. Dobra, ale mam rank upa. I tak nie mieliśmy szans. Jest rank up! Drugie złoto! Puu! Prawie 30% mam drugiego złota. Dawaj do lobby. Yo! No a teraz w Lego dawaj.
Widzą, że